W tym filmie będę przechodził Minecrafta na płaskim świecie, ale ze względu na to, że nie jestem dobrym speedrunnerem, zaprosiłem swojego przyjaciela McNoobka, który przeszedł już niejednego speedruna w Minecrafcie i jest dobrym speedrunnerem. Ale jeszcze przed filmem możecie zostawić subika na moim kanale, bo lecimy po 1000 subów, no i co? Zapraszam was do oglądania. Właśnie w tym momencie zaczynamy ten challenge. Mi się zdaje, że ten speedrun nie wiem, czy będzie taki łatwy, jest to jednak płaski świat.
Będziemy musieli mieć strasznie dużo tego żelaza na wiaderka.
No, trzeba zrobić portalu, jeszcze stanie nam będą przeszkadzały. Dobra, mamy wioskę.
No, mam nadzieję, że będzie kowal.
Właśnie znaleźliśmy wioskę, w której możemy zdobyć wiele drogocennych itemów, takich jak żelazo oraz lawa. Jest golem, jest golem.
Jest?
Tak, jest golem.
Kowal jest?
Nie wiem.
Nie ma chyba kowala.
Nie ma kowala.
Nie, nie ma. Dobra, to zróbmy sobie toolsy i lecimy.
No, psujemy drewno. Dobra, zabrałem 6 drewna.
Ja już kopię kamień.
Kop.
Dobra, 8 chyba mi wystarczy, już nie pamiętam.
Dobra, mam trochę kamienia. Okej, szybko, bo tam golem będzie zaraz ginął.
Dobra, spokojnie, się go ogarnie.
Tu jest kilof. Ja mam kamienny kilof. Jeszcze jakieś toolsy na sobie kamienne potworze. Kiera, łopata.
Dobra, lecę na golema. A, dobra.
Mamy już golema. Mamy go. Ile?
Ile? 3, ale słabo.
Właśnie zabiliśmy Iron Golema, który wydropił tylko 3 żelaza, co nie było zbyt dobrym dropem.
Dobra, to wiaderko, czy lecimy bardziej w tarczę, bo te slimy będą nas wnerwiać.
Chyba mi się zdaje, że wiaderko byśmy powinni zrobić, bo byśmy już od razu mieli, a mamy wodę tutaj, to się bardzo przyda.
Dobra, jak chcesz.
Okej, ale nie wiem, czy tutaj czasem nie ma skrzyneczek jeszcze. Chyba nie ma. Jest skrzynka, jest skrzynka.
No, mogą być. No właśnie, my może zbierzmy jedzenie.
Mamy ziemniaki, mamy ziemniaki. Mamy ziemniaki. Okej, mamy tego, siano. Dobra, zabrałem siano.
Ty, ja mam dwie łopaty.
Ty masz dwie łopaty?
Zrobiłem dwie łopaty? Dobra, to dawaj. Możemy
Masz jakieś jedzenie?
żarcie.
Czekaj, tutaj jest crafting. Mam crafting. Tworzę chleb.
Mam jedzenie.
Ej, zobacz, czy to nie ma jeszcze jakichś skrzynek.
Nie no, już chyba nie... Aha, tutaj może być. Chociaż nie wiem. Nie, tutaj nie będzie raczej, nie. Dobra, to lecimy do kolejnej wioski, nie? Jeszcze trochę drewna zbiorę. Można łóżka pozabierać.
No bierzmy łóżka na smoka, nie? Nie biorę od razu drewno, bo może go to później nie być.
Bo dobra. Motykę sobie zostawię.
Mam kolejną skrzynkę. I jabłka mam.
Git.
No co, szukamy kolejnej wioski.
No.
Po przeszukaniu tej wioski wyruszyliśmy, aby znaleźć kolejną. Ej, Enderperła, Enderperła, Enderman trzeba zabić.
Dobra, ogarnij się. Aha, bo ja nie mam tarczy, nie? <laughs> Wszystko na mnie.
No, zbieramy te enderperły.
Dobra, wyrąbane, chodź.
Ma. Już? Masz enderperłę?
Nie.
Dropnęła ci?
Nie.
No to niedobrze. Oni nas dalej gonią, nie?
Dobra, uciekniemy im. Mamy kolejną wioskę.
Mamy wioskę. Po przejściu 700 kratek znaleźliśmy wioskę. Może tutaj będzie kowal.
No ja mam nadzieję, bo my potrzebujemy żelazo, nie? Jak będziemy tak chodzić po golemach, to tak słabo, nie? Jest ten, ruiny portalu.
Tu bardzo dobrze.
No, nie no, jeszcze nie wiadomo, ale powinniśmy...
Trzeba zabić szkieleta. Będzie można portal z tego zrobić.
Nie, 5, 6.
Mam golema, mam golema.
Bo to weź go zabij.
Biję go.
Co ja robię?
Zabiłem go i ja mam 3 znowu.
Ale słabo leci, nie?
Golem znowu wytrafił 3 żelaza, co lekko nas nie zadowoliło. Ale mamy też... Okej, tutaj nic nie ma.
Dobra, zabrałem nam trochę jedzenia jakby co.
Muszę crafting stworzyć na szybko.
Ile jest tych zombiaków?
No jest bardzo dużo ich. Trzeba sobie miecz stworzę, nie? Bo tam się...
Enderman. Czekaj, to zrobię.
Znaczy możemy też w sumie, wiesz, w netherze, nie? Zdobyć te perły, ale tutaj endermany też się nam przydadzą, może nam jakaś wyleci. Będziemy mieli ich po prostu więcej.
No, zrobię nam...
Skrzynka mam i mam same jedzenie w niej.
Chodź, tarczę ci zrobiłem.
Creeper z tyłu. No i wybuch. Perła.
Znowu... Jest? Nic nie wyleciało. Masz trochę łóżek?
Jak to się pali całe. Czy mam łóżka? Nie mam łóżek właśnie. Ale można im zepsuć łóżka. Tu skrzynka jest kolejna. Mamy mapę.
Mapa nam nie będzie przecież potrzebna.
Zbieram łóżka.
Dobra, zrobię sobie kilka craftingów, bo cały czas je zostawiam.
Teraz jestem pro. Czy możemy teraz stworzyć portal, czy nie? Musi być kowal.
No właśnie nie ma i właśnie będzie problem z tym, bo musimy mieć lawę. Albo po prostu ze skrzynek możemy wziąć też, nie? Obsydian. Znaczy no od kowala.
A czy w skrzynce jest? Czy w portalu jest? Ale w portalu to...
Nie, nie, nie ma, bo ja tam byłem już.
A czy jest tam lawa?
A to lecimy dalej, lecimy dalej.
Ale jest tutaj lawa. Gdyby nie mój pomysł z lawą, nie weszlibyśmy tak szybko do netheru.
Ale masz te? A masz?
Ej, ale czy tutaj nie możemy portalu stworzyć czasem? Czy nie dałoby rady?
Dałoby.
Ale u góry chyba jest ten obsydian, z niego też można tworzyć?
No nie, ale możemy zniszczyć.
Okej, możemy zrobić nieskończone źródełko, tylko jedna woda by nam była potrzebna. I tu będzie kolejna, tu będzie kolejna.
Aha.
Czyli dobra, no to tworzę wiadro.
Po co nam nieskończone źródełko? Możemy to zrobić na jednym, tylko po prostu potrzebuję wodę.
No, będziemy mieli wodę nieskończoną. Daję ci wiadro właśnie. Tutaj masz wodę. Tutaj masz wodę.
Dobra, git.
Mamy to.
A dobra, musimy zrobić tak pełny. Dobra, i mamy?
No i tym oto sposobem weszliśmy do Netheru.
Chodzimy.
Wchodzimy do portalu.
No, nie za fajnie. <laughs>
Dobra, mamy... Jesteśmy w Netherze. Goni cię świnia. Świnia cię goni. Czekaj!
Fajnie.
Ja muszę iść jeszcze z tobą. Ale to pamiętaj kordy portalu.
Sway pointa zrobię.
Więc trzeba teraz jak najszybciej znaleźć fortecę i zabić blazy. Po chwilowym przejściu w Netherze znaleźliśmy bastion. I uważaj, bo tam jest za tobą ziomek. Z kuszą góry jest. Właśnie tam jest, no. Uważaj, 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 uważaj.
Ja mam trochę mało bloków.
Jestem w środku, ale nie wiem, czy oni gdzieś tutaj są. Trochę tutaj bloków kopię. Na dole są, na dole są, mam ich.
Dobra, no to idę za tobą, nie? Tam na górę ogólnie możemy iść.
Skrzynka, złoty miecz. Jedzenie w ogóle tutaj jest. Ej, blok żelaza, blok żelaza mam!
Git.
Ziomek tu jest, bije mnie.
Gdzie?
Nogi mu robię, nogi mu robię.
Dobra, to ja idę tam na górę, nie?
Dobra.
Najgorsze jest to, że ja nie mam kilofa, nie?
Możemy ci żelazo zrobić, jeśli chcesz.
No, możemy, bo i tak ktoś będzie musiał mieć, żeby wykopać te bloki złota.
Tu jest kolejny. Okej, mam żelazo i teraz kilof robię. Robię 2 kilofy, nie?
Dobra, bo chyba ich odciągnąłem z tego miejsca, tak mi się wydaje.
Złoto też trzeba zebrać ze względu na to, że... Bije mnie, bije mnie!
Dobra.
Zginąłem.
Nie, naprawdę.
W tym momencie właśnie zginąłem, co oznaczało, że McNoobek będzie musiał sam przelutować bastion. Teraz jakie kordy wioski były?
Gdzie zginąłeś?
Tam gdzie byliśmy wcześniej. Teraz musimy te kordy wioski znaleźć. W tym momencie wyruszyłem w poszukiwaniu naszej starej wioski.
Dobiegłem już do drugiej wioski.
O, mam...
Nie wiem, czy to jest nasza właśnie.
Ja właśnie sobie też ogarnąłem jedzenie. O kurde! Też zginąłem!
W tym momencie zginął mój przyjaciel McNoobek, który tak jak ja nie znał kordów wioski.
Ten piglin do mnie przyszedł. Ale twoje itemy schowałem chyba wszystkie.
Teraz wiesz, gdzie jest portal, czy nie?
Nie wiem właśnie. <laughs> O, mam chyba.
Masz wioskę?
Już ci mówię. Ta, mam.
Po usłyszeniu tej wiadomości od razu ruszam w stronę starej wioski. Właśnie mam chyba naszą wioskę. Czy to była ona? Tak, to jest ona.
No to se pograłem, nie? Możliwe bardzo, że zginę. Ja będę musiał chodzić drzewami.
Dobra, tworzę waypointa. Gdy McNoobek walczył na śmierć i życie, ja stworzyłem waypointa, który mógł się nam później przydać. Okej, jest to ustawione już ładnie. Taki długi punkt. Masz nasze itemy wcześniejsze?
No, twoje dałem do skrzynki, ale nie wiem, czy wszystkie.
Okej, jestem. Może pójdę teraz po innym kierunku, żeby po prostu zobaczyć, gdzie jest ta forteca.
No, ale nie chcesz mieć itemów?
Mogę w sumie przyjść po itemy, tylko daj mi kordy.
Czekaj, to jak tam przyjdę.
Idziesz tutaj do mnie?
Albo czekaj, ja ci tam... Zapisz sobie 61 na 662.
Mam w ogóle niebieski biom. No ja zaraz sobie zginę chyba.
No dobrze, to zapisz. To... Albo dobra, nie zapisuj w sumie, bo i tak mamy bastion.
Ziomek na mnie biegnie. Ej, mam kolejny bastion mam.
Bardzo...
Dużo bliższy jest.
Dobra, to git.
200 kratek od nas. Przypadkowo uciekając przed piglinem, natknąłem się na bastion. Zbierz itemy i chodź tutaj może.
No, spróbuję, tylko że ja nie wezmę twoich wszystkich, nie?
Nie musisz brać wszystkich moich itemów.
Bo ja nie mam jak. Najważniejsze wezmę.
Dobra, trzeba zlutować w końcu ten bastion.
No, zostało mi 200 kratek.
Ja tutaj mam Endermana, ale nie chcę w nim chyba dwa Endermany, trzy Endermany. Dobra, mogę z nimi w interakcję wejść. Gdy zauważyłem Endermany, zacząłem je zabijać ze względu na to, żeby zdobyć perełki, których można zrobić oczy kresu.
No ale w tamtym znajdziemy, nie?
Okej, mam dwie perły. Mam też skrzynkę, ale tam chodzi ziomek z siekierą, a tu do mnie biegnie Enderman, którego zrzuciłem wcześniej. Okej, nie mam trzeciej perły, <laughs> ale mam spaczone nylium po polsku.
A ja właśnie znalazłem twojego bastiona.
Po usłyszeniu MC Nubka od razu udałem się w jego kierunku. Jest tu tych marchewek.
Ja mam pomysł. O, widzę skrzynkę. No, strzały. I odłamek netherytu, ale nie biorę. Po co nam?
Chyba i trzeba złoto zebrać.
No, tutaj akurat złota może być mało. Czekaj, bo ja chcę go... Prawda? Czemu on się na tobie nie agruje?
On mnie goni, on mnie goni. Chodź tam jakąś dziurę zrobić.
No ale dziury nie zrobię, no przecież tam jest lawa na dole. Tutaj jedynie można zrobić.
Tu jest ziomek, patrz.
Uważaj! Żyjesz?
Tak.
Dobra.
Ale mogę nie żyć.
Czekaj, spróbuję ich... Czekaj, odejdź, odejdź, odejdź. Ja ich tutaj wezmę, patrz.
W tym momencie myślałem, że zginę, jednak udało mi się uratować. Uciekłem im.
Czemu oni...
Nie widzę drugiego. O, widzę, widzę, widzę.
Dobra, idę do ciebie. Zamknąłeś już ich? Bo ja mam loa trochę takiego.
Nie. Jeden mi został.
Kurwa, podkop go, podkop go.
Tutaj?
No.
Tutaj też rzucę im złoto. Mam nadzieję, że tyle wystarczy, nie? Jak na razie ten, co jest dalej trochę od ciebie, to nie chcę dać. Chyba że po prostu pójdziemy na ten niebieski biom, nie? Powybijamy, ale możemy, wiesz, zginąć łatwo wtedy, nie?
Właśnie zaczęliśmy farmić piglinów tylko po to, aby pójść na chwilę na Warped Forest, na którym respią się endermany. Nie ma żadnej perły, na razie nic nie dropi. Ile mu złota rzuciłeś? Perły mam, 6, 6 już mam. Nie wiem, ile ty masz.
Git. Ja mam zero, nic mi nie chcę wydropić. Ale mam potki. Się przydadzą. Nie, u mnie nic nie wydropił. Chodź może na ten biom.
Ja mam 6, więc musimy mieć chyba ile? 14, nie? Gdy usłyszałem, że MC Nubkowi nie poszczęściło się w dropie, poszliśmy na Warped Forest, czyli na biom, na którym respią się endermany. No możemy iść na ten biom, tylko potrzebujemy no z 10 pereł, bo no, nie wiem, czy chcesz na 14 to robić, ale ja mam 6.
No chodź na ten biom.
I jeszcze musimy znaleźć...
No to możemy na 13, możemy na 13.
Jeszcze musimy znaleźć fortecę.
No to na 13 ogarniemy.
Na 13 nie wiem, czy takie ryzyko podejmować.
Przecież jak rzucimy raz, to będziemy widzieć, bo to nie będzie w podziemiach.
A no tak. I w ten oto sposób zaczęliśmy zbierać perły.
Otworzę łódkę. Stworzyć ci?
No, możesz.
Bo to tutaj wyrzucam przy craftingu. Nie mam miejsca.
Dobra, mam ją.
No, nie dropnął mi, niestety.
Mam go.
Dobra. Będę chyba miał dwóch. O kurde, naprawdę?
Mi też nie dropnął. Po zdobyciu enderpereł wyruszyliśmy w poszukiwaniu fortecy. Nie idę tutaj do góry.
Gdzie jesteś?
Kordy 50 na 50. Nie wiem, mi się zdaje, nie wiem, może pójdziemy tędy na ten bazalt.
Bo już nagrywam. No ja za chwilę będę musiał wykorzystać, kurde, nie wiem, z 10 kilów. Co ja mam tak kończyć? Cały czas te drewniane, nie będę miał drewna.
No i coś tam jest, coś tam jest. Chyba mam fortecę w końcu. Tak, mam fortecę, mam fortecę. Mam to w końcu. Dałeś mi tarczę?
A Y jaki?
I w końcu po długim czasie znaleźliśmy fortecę. Nie wiem, gdzie jest w ogóle są blazy. Mam blazy, mam blazy, mam blazy.
Może na górze masz?
Masz tarczę?
Dobra, mam. Mogę ci to zrobić.
Dobra, zrób.
Znaczy ja je mogę ogarnąć, nie? Bo ja mam tą potkę. Są dwa obok siebie chyba.
Tak? To biję jeden, ja biję jeden, ja biję jeden.
Tak mi się wydaje. Ej, muszę se tools naprawić, nie? <laughs> Bo co to jest, kurna?
To dużo ich to jest, zginę! Zginę.
Nie. Zginiesz?
Zginąłem.
Yeah.
Właśnie zginąłem, co oznaczało, że będę musiał wracać 800 kratek naszej wioski. Dobra, idź już z moimi itemami tam, do tego portalu, ja już po prostu będę czekał.
No ale ja przecież nie wezmę wszystkiego.
Po prostu weź najważniejsze itemy. Pójdziemy, ja zbiorę teraz łóżka. Tam przy portalu naszym.
Dobra, ja już też tam lecę.
To ja waypointa ogólnie ustaliłem.
400 kratek.
Dobra, teraz zbieram łóżka w tym czasie. Właśnie zacząłem zbierać łóżka, co będzie bardzo pomocne przy zabiciu smoka.
Będę musiał inną stroną iść.
Ja zbieram łóżka właśnie. Chyba mi się zaraz jedzenie skończy, więc będę musiał sobie drewno zebrać. Tutaj nic nie ma, więc zbieram teraz sobie siano. Mam 3 łóżka, nie wiem jak ty.
Ja mam przy sobie 3, ale mam trochę nici. To dwa jeszcze będą.
6 wystarczy, myślisz?
Ta, wystarczy na luzie.
Mam czwarte łóżko.
Dobra, jestem już. Czekaj, to chodź się przygotujemy jakoś.
Dobra. Po przyjściu mojego przyjaciela mogliśmy przygotowywać się do endu. Ja właśnie zbieram drewno.
A, to masz swoje itemy.
Dobra, dzięki.
Motykę ci wyrzuciłem, ale już. Dobra. Czekaj, tarcza to... Nie wiem, chcesz, żebym ci te perły oddał? Czy trzymacie?
Trzymaj je. Mam jeszcze jedno łóżko, jeśli chcesz.
Nie, ja mam luz.
6 wystarczy?
Wystarczy. Ty masz 6? Ja mam aktualnie przy sobie 5.
Nie, właśnie 6 mamy wszystkich.
A no to będziemy mieli teraz... Ja mam aktualnie w ekwipunku 6.
3 wystarczy?
Ale na pewno jak będziemy szli, no to jakąś wioskę zahaczymy, nie? Więc to na spokojnie. Muszę trochę drewno zebrać, muszę się przygotować, bo nie chcę się wywalić w głupi sposób tam.
Dobra, dzięki. To ja sobie może secik jakiś zrobię taki.
Możesz zrobić. I wyrzuciłem ci strzały.
Dobra, dzięki. W tym momencie byliśmy już gotowi, by wyruszyć na smoka. W którą stronę będzie oko? Tą.
Nie no, fajnie. O!
Mamy.
Mamy, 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 mamy.
Mamy to. A to było bardzo blisko, powiem ci szczerze. Razem z MCNoobkiem myśleliśmy, że znaleźliśmy fortecę, jednak była to nowa struktura. Komnata próby.
Ale to nie jest to chyba.
To nie jest to.
Nie jest to. Czy jest kowal? Nie ma chyba.
4 wioski i żadnego kowala.
Boże, znowu nie ma. Znowu nie ma kowala.
Bierz łóżka. Mam skrzynkę z chlebem. Jeszcze przed smokiem zahaczyliśmy z MCNoobkiem o wioskę, żeby zebrać więcej łóżek, gdyby coś tam nie wyszło. Łóżka wiesz. Kolejna skrzynka.
Dobra, i ile? 4 wypadło z golema.
Nie mam 2 łóżka, więc 8.
Co my chcemy zrobić z tego żelaza? Dobra, to jak na razie... Nie. No cały czas w tą idziemy, nie? No pękła. 50% szans pierdzielone.
Po zlutowaniu wioski w końcu wyruszyliśmy, aby zabić smoka.
O, coś jest? No to jest mineshaft. To może jakieś diamenty będą. <laughs> Nie no, mogą być, ale w małych ilościach. Ty, złote jabłko.
No to weź.
No, nie no, lecimy w tą stronę cały czas samą. Nie ma co, bo znowu nam pęknie. O, i mamy. Ale łatwo.
No to w końcu mamy to. W końcu po wielu oczekiwaniach znaleźliśmy end. Dobra, to będzie od razu można zobaczyć, gdzie jest portal. O, tam jest.
Tutaj jest.
Dobra.
No.
Na środku, tak bym powiedział.
I jeszcze jest ta nowa struktura tutaj.
No rzeczywiście. Nie wiem, drewno się buduje.
Ty, jeszcze trzy oczy.
Serio?
No.
Na 3, 4.
Dobra, trzy. O nie, nie, czekaj, czekaj, łóżko.
No właśnie. Ja sobie jedno można postawić.
I skrzynkę, no takie...
Dobra.
Możemy lecieć.
Dobra.
Czy czekaj, chcesz dwa refile, czy jednego?
Jedno mi daj.
Tak?
Starczy mi, tak.
Mi obojętnie.
Dobra. 3, 4.
4. Ty, refil ci ogólnie zbagował. Masz perełkę i cykamy. Albo nie, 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 bo jak zginiemy, to nie będziemy mieli jak tutaj przyjść. Wolę się nie speedbridge'ować.
Na Endermany trzeba uważać.
<laughs> No. Ja mam 6.
To 9 wystarczy na luzie.
No. 10.
Bo trzeba teraz go sprowadzić, żeby perkował. Tu strzela we mnie.
Poniszczymy mu trochę.
Tu zlatuje? Strzela w ciebie.
Dobra, nie ma 3. Nie wiem, czy tam to się rozwaliło, czy nie.
O, dobra, zniszczyłem jedno.
Dobra, nie ma.
Dostał, dostał, dostał.
To w sumie wszystko chyba. A nie, nie. To wszystko. O, zlatuję.
No dawaj, wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Dostał.
Czemu się Endermany na mnie wzięły w ogóle?
Jeszcze myślałem, że te łóżko wybuchnie.
Te Endermany się na mnie wzięły. Raz dostał tylko?
No dostał, bo od razu odleciał, no.
Zginąłem. Zginąłem właśnie po raz trzeci, więc szybko musiałem biec po itemy.
Nie, naprawdę?
Tak, Endermany mnie zabiły. Sam się dziwiłem w ogóle, co ja robię. 5 mnie biło Endermanów chyba, nie?
Chyba dostał. Jest kolejny, ale słabo dostał.
Mamy to zaraz, mamy to zaraz.
Dostał?
Idziemy swoje itemy.
No, trafić go nie mogę. O!
Dać ci łóżka, czy ci wystarczy?
Starczy mi. Tylko wtedy go źle trafiłem.
No to tutaj bloki postaw, co?
Zlatuję.
O dobra, masz go, masz go, masz go, masz go. Dawaj, zginąłeś. Mój przyjaciel McNoobek zginął. Szybko zebrałem jego itemy i czekałem na niego, żebyśmy zabili smoka we dwójkę. Ej, on jest tutaj odwrócony teraz.
No to idę go kurna z łapki bić. <laughs>
O, do klacza zrobiłem.
Mam 1 HP.
Mamy go, mamy go.
Dobra, biję go z łapki, najwyżej zginę.
Mamy go, mamy go. Jest! W końcu.
Jest! W końcu nam się udało.
W końcu nam się udało. Po godzinie przeszliśmy to w końcu, ale to było długie.
No, bardzo długie.
To co, skakujemy do portalu?
Gdzie jesteś?
Skakujemy. Nie, przestań, przestań.
Dobra, ty już skoczyłeś? 3, 4.
3, 4. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę, subika oraz komentarz, bo spędziłem nad nim bardzo wiele godzin. No i co? Widzimy się w następnym odcinku.